Asia, ja dzisiaj od razu zwróciłam uwagę na Twoją wyjątkową stylizację. Skąd w ogóle pomysł na taki wiosenny, można powiedzieć, look?
Bardzo mi miło, bo to właśnie będzie wiosenna kolekcja. Mam na sobie w tym momencie prototyp. Niedługo wyjdzie kolekcja sygnowana moim nazwiskiem. Kolekcja firmy Love and More.
I co jest dla Ciebie teraz najbliższe, jeżeli chodzi o tą drogę zawodową z tych nowych? No bo wiemy, że aktorstwo wychodzi Ci świetnie.
Aktorstwo właśnie udało mi się, i bardzo się z tego cieszę, bo udało mi się skończyć film w zeszłym roku. Premiera będzie w tym. Film, debiut zresztą Szymona Gonery. Myślę, że to będzie dobre kino. Grałam z Mateuszem Banasiukiem. W ogóle super obsada, super ludzie, bardzo dobrze wspominam. Będę wspominać ten okres. A jeśli chodzi o inne rzeczy, no to tak jak powiedziałam, wychodzi teraz kolekcja Joanny Opozdy, między innymi właśnie suknia, którą mam na sobie, pochodzi z tej kolekcji. Niedługo też wyjdzie kolekcja bucików dla dzieci. To będą takie buciki, pierwsze buciki, bo mój synek dopiero zaczyna chodzić, jeszcze raczkuje, ale już gdzieś tam postawił nawet te pierwsze dwa kroki. Dużo czytałam właśnie na temat tych pierwszych butów, jak one są ważne, więc zaczęłam szukać, grzebać gdzieś tam po internecie. Ciężko jest dostać się takie ładne buty, które również są zdrowe dla stopy. I też tutaj pojawiła się taka opcja bardzo ciekawej współpracy, ale ona jest cały czas w toku, więc nie będę tutaj może jeszcze za wiele mówić na ten temat, ale buciki będą naprawdę śliczne. Ja jestem zachwycona i kolekcja będzie nazywała się Vincent.